Właściwy sposób wypoczynku i metody relaksu. W tym filmiku dr Torsunov mówi o tym, w jaki sposób regeneruje się kobieta, a w jaki mężczyzna, w jaki sposób nabierają oni sił oraz jak się to ma do ich wzajemnej relacji.
Поэтому женщинам надо иногда одной оставаться, для того, чтобы отдыхать.
Czasem, by trochę odpocząć, kobieta musi zostać sama, poprzebywać sama.
Иногда женщина просто устает.
Czasem po prostu nie ma już sił.
Можно отдыхать также женщине в отношении к женщине.
Kobieta może odpocząć także w kontakcie z innymi kobietami, z inną kobietą.
И это надо знать, что мужчина и женщина вместе не отдыхают.
Należy to wiedzieć. Należy wiedzieć, że ona nie jest w stanie odpocząć w obecności mężczyzny.
Некоторые говорят, что-то я с тобой не могу расслабиться. Это невозможно.
Niektóre panie mówią, jakoś nie mogę się przy tobie rozluźnić, bo to po prostu niemożliwe.
Мужчина и женщина, они разряжают друг друга. Они теряют друг на друга силы.
Kobieta i mężczyzna poniekąd kaleczą się wzajemnie.
А отдыхать женщина может только с женщинами.
Oni tracą na siebie siły.
Ну, соответственно, с природой, я думаю, дни с Богом, храм надо ходить.
Kobieta odpocząć może tylko w towarzystwie innych kobiet, w kontakcie z przyrodą, z Bogiem.
Приглашать добрых людей домой, друзей.
Pójść do świątyni, zaprosić dobrych ludzi do domu, przyjaciół i kontaktować się z innymi kobietami.
И общаться с женщиной, чирикать, хотя бы по телефону.
To właśnie powinna robić kobieta. Gadać, choćby przez telefon.
А мужики не должны запрещать.
A mężczyźni nie powinni marudzić.
Ты уже час говоришь с этой подружкой. Наполняется она энергией.
Już godzinę gadasz z przyjaciółką.
Задолбал ты ее уже.
Zostaw ją, daj jej spokój, ona nabiera sił.
Женщины с восторгом среагировали <laughs> на мои слова.
Widzę, że kobiety się zachwyciły.
Но тогда сейчас с восторгом реагируйте на другое.
To teraz z zachwytem zareagujcie proszę także na coś innego.
Мужчина наполняется, когда он с мужчинами.
Mężczyzna gromadzi siły, gdy jest z innymi mężczyznami, gdy z nimi przebywa, czy to w garażu, czy na boisku.
В гараже может быть, а может быть на волейболе. Ой, блин.
Właśnie tak, moje drogie panie.
Вот, мои хорошие, да.
Trzeba pozwolić i tej drugiej stronie się napełnić.
Надо давать и другому человеку наполняться тоже. Потому что если он с мужчиной не будет наполняться, значит будет с бутылкой наполняться.
Bo jeśli mężczyzna nie będzie się relaksować z innymi mężczyznami, to będzie się relaksować z butelką, z alkoholem.
Человек не может жить, не заряжаясь чем-то.
Człowiek nie może żyć, nie zarażając się czymś, nie zapalając się do jakiejś idei.
Да? Какой результат, если человек неправильно живет?
Jaki jest efekt niewłaściwego sposobu życia?
Какой результат? Сначала результат — нет сил любить.
Na początku rezultatem tego będzie brak sił.
Ругань, скандалы, неприязнь друг к другу.
Brak sił, by kochać, kłótnie, skandale, niechęć do drugiego człowieka.
Дальше следующий результат. У женщин начинается депрессия, у мужчины вредные привычки.
Kolejnym etapem u kobiet jest depresja, a u mężczyzny pojawiają się nałogi.
Это признак того, что сильно напряжены люди.
To znak tego, że ludzie są silnie napięci.
Откуда берется курение?
Skąd bierze się palenie?
Курение — это когда человек расслабляет себе нервную систему.
Palenie jest metodą zdjęcia stresu z systemu nerwowego, zdjęcia napięcia psychicznego.
Он психически напряжен. Это берется от неумения отдыхать, от труда.
A jest to skutek nieumiejętnego wypoczywania od pracy.
А пьянство берется от нехватки любви.
A pijaństwo bierze się z niedostatku miłości.
Мужчина пьет, потому что энергии любви не хватает.
Mężczyzna pije, ponieważ brakuje mu energii miłości.
Не чувствует любви к жене.
On nie czuje miłości żony.
Когда не хватает любви и счастья, значит, не хватает.
Brakuje mu miłości i szczęścia, więc zaczyna pić.
Мужчина начинает пить.
Wypije i robi mu się lepiej.
Потому что когда он выпил, ему хорошо Самому по себе. Вот женщине самой по себе и так хорошо становится, поэтому они не пьют.
Widzicie, kobietom robi się lepiej od tak i dlatego zazwyczaj nie piją.
Женщине хорошо с детьми, она детей любит, маму любит, подружек любит, она всех любит, потому что она вращается в энергии любви, а мужчина может любить только жену.
Kobieta kocha dzieci i z nimi jest jej dobrze. Kocha mamę, kocha przyjaciółki. Ona kocha wszystkich, ponieważ krąży w energii miłości, to jest dla niej naturalne. A mężczyzna może kochać tylko swoją żonę.
Жена не дает любви, тогда остается что?
Gdy jego żona go nie kocha, to no cóż, jest kilka opcji.
Несколько вариантов, сами понимаете, женщина. Первый вариант — любовница, второй — бутылка,
Sami wiecie jakich. Pierwsza z nich to kochanka, druga to butelka, czyli alkohol, a trzecia?
третий вариант — Бог. Да Бога сложно, да, если Бога любишь, то нормально.
Trzecia to Bóg. Widzisz, jeśli kochasz Boga, ale nie kocha cię żona, no to nic, to nie szkodzi.
Жена не любит, можно жить все равно.
Można żyć i tak.
Ну, так что мужчина из трех вариантов только выбирать.
Mężczyzna może wybierać tylko spośród tych opcji i to trzeba zrozumieć.
Или подружка, или бутылка, или Бог.
Albo kochanka, albo butelka, albo Bóg.
Бога обычно не выбирают, не просто. Остается бутылка или любовница.
Zwykle jednak mężczyźni nie wybierają Boga, więc zostaje im albo butelka, albo kochanka. Podsumowując, należy wiedzieć, jak wypoczywać i nabierać sił we właściwy sposób. Warto także mieć świadomość tego, że kobiety, aby zregenerować się, potrzebują kontaktu z innymi kobietami, z energią przyrody, z Bogiem. Natomiast mężczyzna potrzebuje kontaktu z mężczyznami oraz uprawiania sportu, najlepiej na łonie natury, i także kontaktu z Bogiem. Warto także wiedzieć, że kobieta jest osobą, która naturalnie cieszy się energią miłości, więc dla niej bardzo łatwo jest czerpać tą energię miłości z różnych źródeł. Natomiast mężczyzna może czerpać ją tylko i wyłącznie od żony. Dlatego kiedy nie czuje się kochany, pozostają mu trzy warianty. Albo kochanka, albo alkohol, albo kontakt z Bogiem.